Radio Gdańsk. Słuchaj od rana.
Rozmowa kontrolowana.
Dzień dobry, pani marszałek.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Prezydent w tym tygodniu ma zdecydować o ewentualnym dodaniu pytań referendalnych. Jakiej decyzji się pani spodziewa?
Znaczy, pan prezydent może ogłosić nowe referendum, bo moim zdaniem i zdaniem wielu konstytucjonalistów do tego referendum pytań już nie można dodać, bo musimy wypełnić ten czas czterdziestu dni, więc może być referendum w następnym terminie, ale nie wiem, czy to jest w tej chwili dobry pomysł.
Mhm.
To będzie decyzja prezydenta, ale do tego referendum szóstego września już pytanie można dopisać.
Mhm, ale bo jawi się pytanie, dla, dlaczego pytać o jednomandatowe okręgi wyborcze, a nie o podstawę wieku emerytalnego? Pytać o finansowanie partii politycznych, a nie pytać o sześciolatki w szkołach.
Ale po to politycy, po to politycy rozmawiają z ludźmi, żeby zbierać ich opinie. Ale to nie jest tak, że każda kwestia może być rozstrzygnięta w referendum. Są sprawy, które powinniśmy rozstrzygać jednak w parlamencie, nie przez decyzje referendalne, tak dotyczy to spraw podatkowych. To między innymi także moim zdaniem dotyczy wieku szkolnego, dlatego że y, o tym, jak wcześnie dzieci pójdą do szkoły, będzie zależał ich przyszły rozwój i my nie możemy tutaj bać się tego i tworzyć jakieś fobie.
A czemu nie oddać tego w ręce obywateli wszystkich w referendum, a tylko pani mówi, żeby parlamentarzyści decydowali?
Ja, ja, ja mówię, parlamentarzyści w parlamencie też nie są z przypadku, mają mandat, są wybierani w wyborach. Ludzie głosując na konkretne osoby uważają, że to będą ich przedstawiciele, zgadzają się z ich poglądami. Więc nie można udawać, że parlament będzie działał równolegle obok systemu referendalnego. Referendum dotyczy spraw wyjątkowych, ważnych tematów, tak jak wtedy, kiedy wstępowaliśmy do Unii Europejskiej. To było fundamentalne pytanie, na które powinni odpowiedzieć wszyscy Polacy. I taki był.
A czy prezydent Duda może odwołać referendum? Może, może warto przyznać, że prezydent Komorowski zarządził je pod wpływem emocji po pierwszej turze wyborów?
A czy powiem tak, nie wiem, czy może, bo także prawnicy twierdzą, że
Znaczy Senat musiałby się zgodzić jeszcze, zwołać nadzwyczajne posiedzenie.
nie ma, nie, jest procedura ogłaszania referendum, a nie ma profe-, procedury wycofywania się z referendum.
Aha.
Nie jest to opisane, więc nie wiem, czy jest taka możliwość. Pan prezydent Komorowski podjął taką decyzję, uznał to Senat. Jest teraz nowy prezydent, może podejmować decyzję, ale ja nie wiem prawnie, czy to jest wszystko możliwe do przeprowadzenia.
Mhm. A Platforma będzie zachęcała do pójścia na referendum?
Znaczy zachęcamy ludzi do każdej aktywności, bo jesteśmy w samej nazwie, mamy obywatelska, więc chcemy, żeby obywatele jak najczęściej wypowiadali się i mówili, jakie są ich oczekiwania. Tym bardziej, że pytania, te dwa, bo jedno już jest nieaktualne, bo zostało zawarte w ustawie, która przez Sejm została przyjęta, są zgodne z tym, o czym mówiła Platforma od początku.
No nie? Tak.
To dzięki nam parlament jest właściwie oparty o jednomandatowe, Senat o okręgi jednomandatowe, część wyborów do samorządów także jest w ten sposób dokonywanych, a o finansowaniu partii politycznych od dawna mówię.
Wiele osób wyraża obawy, że to będzie referendum niewiążące, że nie pójdzie większy, więcej niż połowa Polaków na nie.
To znaczy będzie wiążące, bo nie pójdzie większość. Znaczy to Polacy idąc na referendum, odpowiadając na te pytania, a nie idąc podejmują decyzję, więc to od tego, jak ono będzie, jak będzie wyglądało, będzie zależało od Polaków, bo to jest właśnie rola referendum, że pójść idąc na wybory albo nie idąc, idąc na wybory, podejmując taką czy inną y, decyzję, odpowiadając na pytanie, Polacy wyrażają swoje poglądy, więc tutaj mają pełną wolność.
Będzie ważne, ale nie będzie wiążące. Mhm. Platforma, jak rozumiem, nie chce finansowania partii politycznych z budżetu państwa. Jaki model jest pani najbliższy?
Znaczy powiem, są różne modele. Ja pamiętam czasy, kiedy Platforma utrzymywała się tylko z naszych składek y,
Na początku działalności, jak nie była jeszcze partią polityczną.
partią i funkcjonowaliśmy dobrze, wygraliśmy dzięki temu wybory, potrafiliśmy racjonalnie te pieniądze wydawać, więc w ten sposób możemy, możemy to robić. Tym bardziej, że wydaje mi się, że wydatkowanie środków, które partie dostają, powinny być ba- bardziej kierowane na prace eksperckie, na badania, na opracowania, a, a nie na takie kampanie billboardowe.
Tak?
Tak, ja tak uważam, bo
A wie pani, jak ja jadę, to widzę kilka po drodze billboardów Ewy Kopacz yy,
no ale dla, ja, to oczywiście i widzieliśmy billboardy yy, pana prezydenta Dudy, bo takie są teraz reguły gry, tak teraz to wszystko funkcjonuje, więc trudno, żebyśmy my nagle, kiedy w tej chwili jest tak, są takie reguły, z tych reguł się wycofali. Dzia- musimy działać na tych samych zasadach.
i oddali pole konkurencji. A nie jest to łamanie ordynacji wyborczej?
Każda partia do czasu ogłoszenia wyborów może prowadzić kampanię wizerunkową. Kampania pani premier Ewy Kopacz rozpoczęła się przed ogłoszeniem i to kilka tygodni przed ogłoszeniem wyborów przez pana prezydenta.
Mhm. I nie jest to w związku z e, wyborami. Bo, bo jak rozumiem plakat, jak rozumiem plakat, to tak naprawdę chodzi o to, że Platforma Obywatelska chce się wsłuchać w głosy obywateli i na tej podstawie zbudować swój program wyborczy.
To była budowana kampania wizerunkową. Dokładnie, dokładnie.
Więc to chyba ma związek z wyborami.
Ale zdaje się, że każde ugrupowanie i wszyscy politycy powinni jak najwięcej rozmawiać. Natomiast od dnia ogłoszenia, yy, od dnia ogłoszenia przez prezydenta daty wyborów, wszystkie działania są już wpisane w kampanię wyborczą.
Premier Ewa Kopacz mówi, że chce wsłuchiwać się w głosy ludzi, że na tej podstawie ma być stworzony program wyborczy Platformy Obywatelskiej. To czego chcą ludzie? Czego chcą wyborcy Platformy Obywatelskiej?
Yy, Platforma powołała dziesięć zespołów, yy, przypomnę o tym, które mają różne tematy, różne obszary naszego życia. Ale czego chcą Polacy na podstawie tych naszych rozmów, które odbywamy? Polacy są zadowoleni z tego, że Polska się zmienia, widzą te zmiany, ale chcieli, żeby poprawiła się jakość ich życia. To znaczy mają poczucie, że czas kryzysu się skończył, że wykonali wielką pracę, bo przecież to, że wyszliśmy z kryzysu w taki sposób, to nie jest zasługa ani rządu, ani Sejmu, ale ludzi, którzy wzięli sprawy w swoje ręce i, i ciężko pracowali.
i, i rozsądnie pracowali, ale teraz chcieliby, żeby ta ich praca przełożyła się na poprawę jakości ich życia, taką czysto materialną. I to jest podstawowe, bo jeżeli będzie to zapewnione, wtedy będzie łatwiej uzyskać mieszkanie, łatwiej będzie realizować swoje potrzeby, łatwiej będzie się kształcić. To, to.
Ale te postulaty z, zbiegają się, nie wiem, z większym wydawaniem pieniędzy, jednym słowem?
Nie, nie z większym wydawaniem pieniędzy, bo pieniędzy w budżecie jest tyle, ile jest. I
Ja mówię o postulatach, ja nie mówię o realnych możliwościach budżetu.
nie, ludzie chcą, żeby, bo przecież w tej chwili w naszym kraju bezrobocie y, naprawdę spada i, i możemy powiedzieć, że jesteśmy, mamy bardzo, tylko że chcielibyśmy, żeby i ludzie chcą, żeby to, że już ma się pracę, pozwalało lepiej żyć, żeby ta praca była za trochę większe pieniądze, żebyśmy tutaj w tej sferze gonili Europę.
Tak, to prawda.
Jeżeli chodzi o walkę z bezrobociem, daliśmy sobie radę, ale teraz chodzi o to, żeby płace w naszym kraju były zdecydowanie wyższe.
Powiedziała pani o spadającym bezrobociu, to prawda, to jest, to jest fakt,
I spadające bezrobocie wśród ludzi młodych, co jest bardzo ważne.
ale rośnie wśród osób starszych powyżej sześćdziesiątego roku życia. Nie wiem, czy pani widziała te dane, dwadzieścia pięć procent. Ja wiem, że to w liczbach bezwzględnych to pewnie nie robi takiego wrażenia, ale wzrost o dwadzieścia pięć procent bezrobocia w, wśród osób w wieku sześćdziesiąt plus, to wielu osób, wiele osób mówi, to efekt reformy emerytalnej.
To znaczy, to nie jest efekt reformy emerytalnej. I, i to nie jest tak, że przecież tak naprawdę ten granic, ten wiek sześćdziesiąt siedem dla kobiet osiągniemy dopiero za parę lat. To nie jest tak, że od tego roku czy od przyszłego roku kobiet.
Tak, on etapami się zwiększa.
Także to nie jest tak, że to wiąże się z wydłużeniem wieku emerytalnego. Wydłużenie wieku emerytalnego było koniecznością. To była trudna decyzja, ale ja jej będę broniła, bo my musimy myśleć także o przyszłości, o tym, jak będą płacone emerytury przyszłym ludziom, a poza tym jednak będziemy potrzebowali coraz więcej ludzi na rynku pracy. Wychodzimy z kryzysu, nas jest coraz mniej, musimy coraz dłużej pracować.
Na takiej stronie, stronie Platformy Obywatelskiej pytamy obywateli kropka p l te najpopularniejsze postulaty do Platformy Obywatelskiej, bo przecież zbieracie opinie e, mieszkańców. To zlikwidować lobby myśliwskie w Sejmie, legalizacja posiadania marihuany, usunięcie religii ze szkół, likwidacja funduszu kościelnego i legalizacja związków partnerskich. To będą filary programu Platformy?
Znaczy powiem panu tak, ja naprawdę dużo rozmawiam z ludźmi, dużo jeżdżę po Polsce i rzeczywiście problem uregulowania spraw związanych z myślnictwem, szczególnie osób, które nie chcą, żeby dzieci były świadkami polowań.
Ale przegląda pani tę stronę.
Ta, takie rozmowy Takie uwagi są, ale to jest, chyba nie jest najważniejszy problem, który, z którym borykają się Polacy. O związkach partnerskich także ludzie zwracają uwagę, bo uważają, że skoro żyjemy w kraju demokratycznym, to prawa wszystkich ludzi powinny być uregulowane i wszyscy powinni mieć takie same prawa. Ale to nie są te najważniejsze tematy, o których Polacy chcą rozmawiać.
Nie no, jak zajrzałem na stronę pytamy obywateli kropka p l, to są najważniejsze.
Ale to są pytania, które Polacy...
Najwięcej głosów, najwięcej głosów mają.
Widocznie ci te osoby piszą, nie, nie. Znaczy na pewno to, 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 to są problemy, które musimy rozwiązać i, i to, że y, te sprawy związane z myślistwem w Polsce jest bardzo trudno uregulować, bo rzeczywiście jest bardzo ponad podziałami partyjnymi silna grupa myśliwych w Sejmie, to prawda, ale my musimy stworzyć prawo dla wszystkich, a nie tylko dla myśliwych.
Ponoć prezydent Komorowski wraca do polowania. Na razie będzie patrzył, jak synowie polują. Więc, więc rzeczywiście jest silne, bo sięgające bardzo, sięg-, sięgało bardzo wysoko.
Zobaczymy. Ale pan prezydent przygotował bardzo, bardzo cenne uwagi i wbrew temu, co proponowało myśliwi.
I, I jeśli jesteśmy przy tej polityce i przy wyborach, jak to jest z kobietami w polityce, pani marszałek? Bo sp- sprawdziłem listy mm, do Sejmu i do Senatu. Rzeczywiście na listach do Sejmu obowiązuje parytet, w niektórych partiach nawet suwak, że co druga, kandyd- co drugi kandydat to jest kobieta, a do Senatu, w Pomorskim do Senatu z Platformy Obywatelskiej nie kandyduje żadna kobieta. I nie tylko z Platformy, żeby była sprawa jasna, bo żadna duża z partii nie zgłasza kobiet do Senatu.
Ale tutaj mamy okręgi jednomandatowe i bardzo trudno tutaj wprowadzić parytety.
I co?
Dlate-, a dlatego, że wybiera.
Dlaczego? To jest decyzja kierownictwa partii.
Ale jak wybiera się osobę na listę, czy osobę, która ma kandydować, to szuka się osoby, która zdobędzie największe poparcie w danym regionie i nie patrzymy wtedy, czy jest to kobieta, czy jest to mężczyzna.
Ale co, kobiety są drugiego wyboru, jednym słowem? Skoro, skoro, skoro przyjąć tę argumentację.
Szukając kandydatów w różnych regionach jest różnie, bo są regiony, gdzie są wyłącznie kobiety. Ja mówię, szuka się w danym regionie z tych osób, które ubiegają się o to osoby, które mają potencjał zdobycia tego mandatu. I nikt nie kieruje się tutaj płcią, tylko wynikiem wyborczym.
Mhm.
Dlatego potrzebne były parytety czy na, na listach do Sejmu właśnie, żeby tutaj ta była możliwość, żeby wybierać i kobiety, mężczyzn. Bo gdyby była jedna osoba, to wybierałabym układając listę.
Ale to my... my... Mhm.
Gdybym ja układała listę i mogła wybrać tylko jedną osobę, płeć byłaby ostatnim czynnikiem, o którym, na którym się opiera. Szukałabym kompetencji, umiejętności, poparcia w regionie, umiejętności pracy w zespole. To by było dla mnie najważniejszą rzeczą.
Pani marszałek, sama musi pani przyznać, że nie wiem, na pięciu kandydatów, no przynajmniej jedna kobieta mogłaby się znaleźć, która posiada kompetencje, która posiada wiedzę.
To jest pytanie do władz, które tutaj układają listy, ale proszę zobaczyć, w innych regionach mogą panowie zadać takie same pytanie. Dlaczego są tylko panie, a nie ma żadnego pana? No, Polska jest różnorodna i Ważne, żeby ci nasi kandydaci te mandaty zdobyli.
To trochę jeszcze o tych niedojadających dzieciach, bo prezydent Słupska Robert Biedroń powiedział niedawno, że warto byłoby się zastanowić, co jest bardziej potrzebne. Czołg czy darmowe obiady dla dzieciaków?
Potrzebne jest jedno i drugie. I na pomoc, na dożywianie dzieci w naszym kraju z roku na rok są przeznaczane duże środki, ale też trzeba uczciwie powiedzieć, że liczba tych dzieci, które wymagają tego wsparcia, szczęśliwie w naszym kraju spada. Ale pieniądze na to są zabezpieczone. I bo rzeczywiście kilkaset tysięcy dzieci w naszym kraju nie, w domach nie otrzymuje ciepłych, wartościowych posiłków i to musi na to wziąć y, odpowiedzialność i szkoła, i samorządy.
Mhm.
I to jest robione. Tutaj nie ma wyboru albo jedno, albo drugie. Muszą być oboje rzeczy spełnione.
Panie marszałek, tylko jak oglądałem wczoraj wiadomości dotyczące właśnie takie raporty dotyczące tych ubogich dzieci, to wynikało z nich, że rzeczywiście pieniądze są, bo nawet tutaj w województwie pomorskim wojewoda przekazywał rządowe pieniądze na pomoc niedożywionym dzieciom i te pieniądze w dużej mierze zostały zwracane potem do budżetu państwa, ponieważ procedury nie pozwalały na ich wydanie, na ich trafienie.
Wie pan co, nie zwalajmy na procedury.
Nie?
Naprawdę są samorządy, które świetnie sobie, świetnie sobie dają z tym radę i nie ma.
To jest tylko człowiek, zależy od człowieka?
To naprawdę są pieniądze, są przepisy i to wszystko zależy od ludzi, którzy to wykonują, bo naprawdę jeżeli ktoś mówi, że nie ma, jakiś samorządowiec przyjdzie i powie, że nie ma pieniędzy, środków na to, żeby pomóc, to znaczy, że mówi nieprawdę. A jeżeli gdzieś okazuje się tych pieniędzy za mało, to powinien drogą zwrotną przekazać tę informację, bo w budżecie pieniądze na to są.
Mhm. Będzie dzisiaj pani w specjalnej strefie ekonomicznej w Gdyni, na, w tym wieżowcu strefy na terenach postoczniowych po Stoczni Gdynia.
Będę.
Mam nadzieję, że przekona się pani, iż przemysł stoczniowy na Pomorzu istnieje i rozwija się, bo jak tutaj przyjeżdżają goście z Warszawy, a pani, przepraszam, ale kojarzy mi się ewidentnie z Warszawą, to nie chcą wierzyć w to.
Rozwija się i jest, i ma. Prawda? Że, mo, że mogą powstawać bardzo dobre polskie firmy mające wysoką specjalizację, uznane na świecie i produkujące głównie na eksport.
Miłego pobytu na Pomorzu. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Do widzenia.
Radio Gdańsk. Słuchaj od rana.